Prokuratura dziś złoży w sądzie akt oskarżenia w sprawie najgłośniejszej reprywatyzacji w stolicy, czyli działki przy ulicy Chmielnej 70 tuż przy Pałacu Kultury i Nauki, dowiedział się Fakt. W akcie znajduje się dowód, że łapówką dla decydującego w tej sprawie wiceszefa Biura Gospodarki Komunalnej w stołecznym ratuszu Jakuba R. miała być połowa tej działki. To oznacza, że mamy do czynienia z największą udowodnioną łapówką w historii trzeciej RP. Działka, o której decydował Jakub R. nie jest mała. To 1500 m2, lekko wyceniane na 160 milionów złotych i z wpisaną w plan zagospodarowania przestrzennego możliwością postawienia tam nawet 245-metrowego wieżowca. Jesienią 2012 roku pozytywną decyzję zwrotową uzyskał mecenas Robert N., który udziały od spadkobierców, jak się okazuje spłaconych na mocy umowy między rządami Polski i Danii, kupił wspólnie z trzema osobami. Swoją siostrą Marzeną K., znaną jako najbogatszą urzędniczką w Polsce, wspólnikiem z kancelarii Januszem P. i ówczesnym dziekanem Okręgowej Rady Adwokackiej Grzegorzem M. Jakub R. z nim jeszcze przed wydaniem decyzji zawarł notarialną umowę, w której Grzegorz M. zrzekł się z tego udziału na rzecz Jakuba R. Umowa miała wejść w życie po zakończeniu wszystkich formalności z ratuszem i rezygnacji z pracy Jakuba R. Odszedł on z urzędu miasta miesiąc po podjęciu decyzji w sprawie Chmielnej 70. Tak więc mamy największą udowodnioną łapówkę, a ile jeszcze pozostaje nieudowodnionych? Możemy się jedynie domyślać. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o sprawie i nie zapominajcie o subskrybowaniu tego kanału, by zawsze być na bieżąco. Tymczasem się żegnam, do usłyszenia już wkrótce.